Ludzie, słuchajcie, z tej strony Megnes i dzisiaj pierwszy odcinek z turnieju. Jestem bogaty i silny, ale pofleksuję się. Przejdź do następnej rundy. O, gramy z tym gościem na razie. piętnaście ulepszeń? Tak dużo? Okej, mamy najważniejsze rzeczy. To teraz łatwo, kurczę. No, on pewnie też ulepszył sobie kurników, co za hop zrobił tych z mieczami, nie no. Co za gość, ja nie wierzę w niego. Ja nie wierzę w niego. Dobra, zamiast zarobić to on... No nie wierzę naprawdę w niego. Pyk, pyk. Na spokojnie, my się nie śpieszymy. Nie trzeba, nie ma takiej potrzeby się śpieszyć. O, musimy mieć wszystkich górników i teraz możemy się pobawić. Nie, jeszcze jeden. No, jeszcze jeden. Dobra, myślę, że będzie łatwo już, bo... No, będziemy zarabiać tak sobie cały czas i wygramy to. Essa. Trochę ją obo- obijemy. Nie, nie chcę, żebyście atakowali. Nie atakujcie. Nie. Nie, nie atakujcie. A dobra, niech wam będzie. A niech atakują. Pójdę na zwiady.
O nie. Tak, dobrze, dobrze. Dobra, jak atakują, to proszę bardzo, możemy zaatakować. O nie. O nie, gościu. Oszukuje. On oszukuje. Co za gość. Dobra. W takim razie nie pozostawiasz mi wyboru. Robimy na ciebie taktykę lamusa. Nie będziesz zarabiać, a ja tak. Łatwo z tobą. No i szybko uciekamy. Idziemy, uciekamy. Żeby nikt nie dostał. Nie, gościu! Dobra, atakujemy ich. Uciekamy! Nie dostał żadnym strzałem. Dobra. No zobaczcie, i w ogóle nie będą zarabiać, a my tak łatwo. Tak to się robi. To jest Ameryka. Dobra, idziemy. O ty lamusie. Dobra, chodź tu. Oni myślą, że coś zrobią. Aż mi żal. Jakie time to extreme, lamusie? A, szybcy górnicy, zobaczymy. Ale szybcy? Szybcy w uciekaniu chyba. Ten się boi, bo tylko ucieka.
Zaatakujemy. Tylko poczekamy sobie chwilę. Ło kurcze. Potężne. Już masno. Dobra. Dojdziemy. Dojdziemy, zobaczymy, jak to świetnie wygląda. No i nara. Ła, łatwo z nimi. Mm, ale mocne. Normalnie rekordzista świata. Łatwo. Za łatwo. Dobra. <clears throat> Jakimś krójcem? Okej. Dobra. Jesteśmy przygotowani na wszystkie możliwe rzeczy. Wiecie co, ja chcę szybko zarobić. Pomogę górnikom. O, ten jest nowy. Ty. On nie pomaga swoim górnikom, no to łatwo. Słuchajcie, jestem dobry, ja pomagam swoim. Nie to co tamten lamus.
No. <clears throat> W przeciwieństwie do niego ja już mogę atakować. Goście, wy się serio łudzicie, że wygracie ze mną teraz? W tej chwili? Bo jak tak, to oni chyba <laughs> chcą mnie rozbawić. No, chcecie? Chcecie łomot? No to już, nara. Jesteś bardzo epicki, tak? No nie wiem. Je, jeden raz, no trzy razy dostali za y, gdzieś dwieście strzał, no to słaby, a nie epicki. Chciałbyś, lamusie. Słuchajcie, ja, ja powinienem mówić, że ja jestem epicki. Niby taki dobry, a tak naprawdę taki słaby. Oh, ale oberwał. Zobaczcie, zobaczcie, jakie łatwe zarabianie, słuchajcie, takim sposobem. Uciekamy. Uciekamy. Tak to się robi, atakujemy i się wycofujemy. Jesteś epicki? Jesteś pewien? Jesteś pewien tego, co ty mówisz? Bo ja myślę, że nie. Mi się zdaje, że on przecenia swoje możliwości, bo on ich nie ma. Oni serio mają uzdrowiciela? W ogóle jak go zdobyć? Chyba żeby go tylko takie moby z Minecrafta umią i mają. Serio. To je, według jego epickość to jest to, że on cheatuje i kantuje, bo ma y, strzały, których ja nie mam. Okej, super.
Jesteś taki epicki. Kurczę, jesteś taki epicki. Wiecie co? Kij z nimi. My to wygrywamy. I co, co on chce teraz zrobić, co? Proszę mi powiedzieć, co on chce w tym momencie zrobić mi? Co chcesz ode mnie, gościu? Już po tobie i tyle. No, tyle. Nara. Jesteś lamusem. Tyle.
The officially licensed Lord of the Rings strategy mobile game is now available. Choose from eight factions. You can even fight for Mordor.
Słuchajcie, jeżeli jesteście chętni na kolejny odcinek z turnieju albo z misji, jak tam chcecie, ale słuchajcie, tak szczerze, ja chcę w kolejnym odcinku yy, za Stick War Legacy, bo w kolejnym odcinku w Plants versus. Zombie, w kolejnym odcinku za Stick War Legacy zagrać jeszcze raz turniej i może przejść do finału. A jak już przejdziemy do finału albo chociaż wygramy, no to by było mega fajne, no to będziemy grać w ko- potem w Nieskończeni Umarli, czyli w grę zombiaki. Więc trzymajcie się i cześć.